Każdy doskonale zna ten odgłos. Sikorki mają kilka takich dźwiękowych wizytówek. W Polsce sikorka to jeden z najliczniejszych ptaków lęgowych. Populacja sikorki bogatki liczy niewiarygodne kilka milionów par. To ptaki bardzo pocieszne, szybkie, zwinne, ich organizmy pracują na najwyższych obrotach. Stąd też sikorki potrzebują dużej ilości pożywienia i masy kalorii. Tym bardziej dziwne może wydawać się to, że towarzyszą nam one przez cały rok, także w czasie największych mrozów, gdy trudno o wartościowy pokarm. Ba, wręcz kojarzymy je z zimą. To wtedy możemy obserwować je w pobliżu karmników, a przy odrobinie cierpliwości i szczęścia z bardzo bliska, nawet z własnej dłoni. Mało kto jednak wie, że te sympatyczne ptaszki mają także dość mroczną stronę. Potrafią polować na inne ptaki, by wyżerać im mózgi. Są bardzo zadziorne i waleczne. Potrafią pożerać padlinę, a nawet zjadać hibernujące nietoperze. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bliżej tym żywiołowym ptaszkom. Co roku w trakcie zimy, zwłaszcza gdy spadnie śnieg, oficjalnie rozpoczyna się sezon na dokarmianie ptaków. Polacy bardzo chętnie wieszają wtedy karmniki, a jednymi z najczęstszych gości w karmnikach są właśnie sikorki. Ziarno to jednak dodatkowy, zimowy pokarm sikorek. Ptaki te specjalizują się przede wszystkim w pożeraniu owadów, pajęczaków oraz wszelkiego rodzaju larw. Wiosną i latem, gdy owadów jest pod dostatkiem, sikorki pochłaniają ogromne ich ilości. Bywa, że pożerają wtedy nawet równowartość własnej wagi. W okresie lęgowym para sikorek bogatek może mieć w budce lęgowej kilka, a nawet kilkanaście młodych. Wtedy rodzice pracują na najwyższych obrotach, bez chwili wytchnienia, by wykarmić wiecznie głodne pisklęta. Latem dzień jest długi, widno jest przez 16 godzin, a rodzice uwijają się od świtu do zmroku. Taka rodzinka w ciągu jednego tylko lata, jak oszacowano, może pochłonąć nawet 75 kg owadów i pajęczaków. Bogatki w ciągu roku wyprowadzają zazwyczaj dwa lęgi, a zatem sztukę tę powtarzają dwukrotnie. Gdy pomnożymy to przez kilka milionów par sikorek bogatek gniazdujących w Polsce, osiągniemy wynik kilkuset tysięcy ton owadów. Już tona owadów działa na wyobraźnię, a co dopiero kilkaset tysięcy ton. Krótko mówiąc, choć sikorki są malutkimi ptaszkami, to w swojej całościowej masie przetwarzają ogromne ilości pokarmu.
Dieta sikorek zaczyna się jednak stopniowo zmieniać wraz z nadejściem jesieni. Początkowo sikorki wciąż jeszcze mają pod dostatkiem pożywienia, bo wiele owadów w przygotowaniu do zimy posiada tłuste ciała i skrywa się w różnych zakamarkach w korze drzew, skąd sikorki skutecznie je wydłubują. Niektóre owady zimują w postaci jaj, larw czy kokonów, ale je sikorki również skutecznie potrafią wynajdywać i pożerać. Jak widzimy na tym nagraniu, by dostać się do pożywienia, potrafią rozdziobywać i odrywać korę drzew. Z czasem jednak to jesienne Eldorado dobiega końca. Owadów zaczyna brakować i wtedy sikorki do diety włączają także nasiona. Chętnie zaglądają w tym czasie do naszych karmników. Razem z wróblami oraz innymi ptakami sikorki od samego rana uwijają się przy karmnikach. Wszyscy miłośnicy ptaków wiedzą jednak doskonale, że oprócz ziaren istnieje także jeden specjalny, wyjątkowy smakołyk tylko dla sikorek – słonina. Gdy zimowego poranka wywiesić ją za oknem, nawet w mieście, a w szczególności gdzieś w pobliżu drzew, błyskawicznie powinny odnaleźć ją sikorki. To czysty tłuszcz, wysokoenergetyczne paliwo, którego te żywiołowe ptaszki, szczególnie w trakcie mrozów, tak bardzo potrzebują. Słonina, choć czasem może o tym zapominamy, bo kupujemy ją ładnie zapakowaną w sklepie, to jednak nic innego jak zwyczajny kawałek zwierzęcia. I tu dochodzimy do sedna sprawy. Tak, sikorki pożerają zwierzęta. Już owady, ich larwy, a także pajęczaki to nic innego jak zwierzęta właśnie, choć czasem wahamy się, czy w ich stosunku możemy użyć określenia zwierzę. Z definicji jednak jak najbardziej należą one do królestwa zwierząt, są zwierzętami. To, że sikorki tak chętnie jedzą słoninę, to po prostu naturalny instynkt tych zwierząt, wykształcony już dawno temu w przyrodzie. Gdzie zatem sikorki znajdowały w naturze słoninę? Chociażby w padlinie. Na tym nagraniu widzimy sikorkę, która pierwsza zjawiła się na padlinie ukrytej pod śniegiem. Sikorki oczywiście nie mają szans w konkurowaniu o padlinę z większymi zwierzętami, krukami czy chociażby wilkami, ale te małe ptaszki nie potrzebują wiele, więc każdy skrawek tkanki tłuszczowej, wątroby czy innej części padliny będzie dla nich bardzo cenny. Resztki ze stołu dużych drapieżników będą dla nich królewską wręcz ucztą. Sikorki nie poprzestają jednak tylko na padlinie.
To nagranie dobitnie to pokazuje. Sikorka niczym ptak szponiasty rzuca się na podobnych rozmiarów czeczotkę. Przytrzymuje ją pazurami, dziobiąc po głowie. Jak dowodzą ornitolodzy, takie zachowania sikorek w czasie zimy nie są niczym nadzwyczajnym. Już w czasie lata zaobserwowano sikorki zabijające inne ptaki w trakcie rywalizacji o dziuple lęgowe. Tutaj widzimy chociażby, jak waleczne potrafią być sikorki w trakcie obrony budki lęgowej przed dzięciołem. Zimą sikorki atakują inne ptaki nie dla obrony czy zdobycia rewiru lęgowego, ale po prostu dla zdobycia pożywienia. Rozdziobują czaszkę ptaka lub wydziobują oczy i przez oczodoły dostają się do mózgu, by go wydziobać. Mózgi zwierząt, choć w dużej mierze składają się z wody, zawierają także tłuszcze i białko. Poza tym są miękkie i łatwe do zjedzenia przy pomocy małego dzioba sikorki. W jaskiniach na Węgrzech obserwuje się nawet regularne polowania sikorek na hibernujące w jaskiniach nietoperze. Jeśli w tym przypadku w ogóle można mówić o polowaniu. Wybudzenie nietoperza z hibernacji trwa długo. Nietoperz w tym stanie ma temperaturę bliską temperaturze otoczenia, niewyczuwalny wręcz oddech i bardzo niskie tętno. Funkcjonuje jakby w trybie stand-by, trybie czuwania na podobnej zasadzie jak uśpiony, ale nie wyłączony laptop. Dzięki czemu zarówno nietoperz, jak i laptop oszczędza cenną energię. Sikorki wykorzystują ten stan bezbronności nietoperzy. Wydziobują im oczy, mózg, a także mięśnie, tłuszcz, a nawet jelita. Wszystko wskazuje na to, że węgierskie sikorki wcale nie są pod tym względem wyjątkowe, bo podobne zachowania sikorek udokumentowano także w Polsce. Jak widzimy na tym zdjęciu, sikorki w trakcie zimy nie pogardzą także gryzoniem. Nie wiadomo, czy w tym przypadku sikorka zabiła nornicę, czy już znalazła ją martwą. Można jednak przypuszczać, że skoro są w stanie zabić niedużego ptaka, to prawdopodobnie również dadzą sobie radę z małym gryzoniem. W większości przypadków jednak, by podjeść mięsa, sikorki wcale nie muszą zabijać. Kto spaceruje po lasach czy łąkach, ten wie, że martwe gryzonie bardzo często można spotkać na ścieżce. Poza tym, jak wcześniej wspominałem, sikorki korzystają także z pozostałości po innych drapieżnikach. Strategia ta ma dla sikorek bardzo istotne znaczenie i bez niej ptaki te zapewne nie byłyby w stanie podbić zimnej północy i funkcjonować tu w trakcie zimy. Większość ptaków woli opuścić nasz kraj w tym czasie i udać się w cieplejsze miejsca. Sikorka znalazła jednak sposób, by przetrwać.
Większość sikorek prowadzi osiadły tryb życia, ale część podejmuje jednak niedalekie wędrówki. Spora część populacji wraz z nadejściem zimy przesuwa się nieco na południe, by w ten sposób złagodzić sezonowy spadek temperatury. A zatem część naszych sikorek odlatuje, część zostaje, ale że dodatkowo na zimę przylatują do nas sikorki ze Skandynawii, to ogólny bilans sikorek w ciągu roku praktycznie się nie zmienia. W trakcie zimy właśnie z powodu przylotu sikorek z północy wręcz możemy mieć wrażenie, że jest ich więcej. W Polsce występuje 7 gatunków sikorek. Najpopularniejsza i największa ze wszystkich jest sikorka bogatka. To ta sikorka jest najbardziej liczna i najlepiej nam znana. To ją najczęściej słyszymy i widzimy w lesie czy gdzieś w pobliżu karmników. Jest pięknie, bogato ubarwiona, stąd też nazwa, z charakterystyczną czapeczką i krawatem. U samców krawat jest większy i szerszy niż u samic. To symbol statusu, siły i męskości u bogatek. Duży krawat świadczy o wysokim statusie. W opozycji do sikorki bogatki, jeżeli chodzi o upierzenie, znajduje się sikorka uboga wraz z czarnogłówką, bo oba te gatunki są bardzo do siebie podobne. Rozróżnić je można w zasadzie tylko po kształcie czarnego podbródka. Ptaki te rzadziej spotykane są przy karmnikach i generalnie są rzadsze od bogatek. Trzymają się nieco dalej od siedzib ludzkich. Sikorka modraszka z kolei jest nawet jeszcze piękniej ubarwiona od bogatki. Jej upierzenie jest dodatkowo ubogacone o piękne, intensywnie niebieskie czy też modre właśnie akcenty. Choć nieco mniej liczna niż bogatka, modraszka to również bardzo powszechna w naszym kraju sikora. Nie dość, że piękna, to także bardzo zawadiacka i zadziorna. Przy karmnikach to ona najczęściej atakuje, wszczynając przepychanki i bijatyki. Jest jeszcze sikorka czubatka. Tę z kolei zdobią nie barwy, a piękny czub, czy też pióropusz na głowie, a także sosnówka. Ta jednak rzadko schodzi z koron drzew. Wbrew nazwie nie trzyma się tylko sosen, a wszystkich niemal drzew iglastych. Siódmą występującą w Polsce sikorkę, sikorkę lazurową, w zasadzie możemy pominąć, gdyż obserwowana jest ona w naszym kraju bardzo rzadko i praktycznie tylko sporadycznie.
Na świecie natomiast jest aż kilkadziesiąt gatunków sikor i zamieszkują one niemal cały świat, z wyjątkiem Australii, Antarktydy i Ameryki Południowej. Są to ptaki nie tylko bardzo szybkie, żywiołowe i zwinne, ale także bardzo inteligentne. Stanowią najbardziej inteligentną rodzinę ptaków zaraz po krukowatych i papugach. Szybko się uczą, a zdobyta wiedza łatwo rozprzestrzenia się w danej populacji. Swego czasu zaobserwowano, jak w jednym tylko miejscu w Wielkiej Brytanii sikorki nauczyły się dobierać do pozostawianych dawniej pod drzwiami mieszkańców butelek z mlekiem. Ptaki przebijały aluminiową pokrywę i zjadały tworzącą się na niej śmietankę. Z czasem owo zachowanie sikorek zaczęło się rozprzestrzeniać na całe miasto, potem na kolejne miasta, by w końcu zwyczaj ten opanował całą Wielką Brytanię. Dziś już mleka nie dostarcza się w ten sposób, ale to nie szkodzi. Sikorki nie zasypiają gruszek w popiele, bezustannie pracują nad nowymi sposobami zdobywania pożywienia, co możemy obserwować z naszych okien. Niektórzy dokarmiający je zimą miłośnicy ptaków wspominają nawet o tym, że co rano potrafią one dziobami dzwonić w szybę, domagając się pożywienia. Rzeczywiście, w zimowym dokarmianiu ptaków bardzo istotna jest regularność. Pamiętajmy o tym, gdy zdecydujemy się na to hobby. Ptaki przyzwyczajają się do żerowisk, włączając wizytę w danym karmniku do swojego codziennego grafiku. Gwałtowne przerwanie dokarmiania, zwłaszcza w trakcie mrozów, może oznaczać dla nich poważne kłopoty. Dziś, dzięki dużej dostępności karmników zasypowych, zimowe dokarmianie ptaków jest bardzo łatwe. W sklepach oraz w sieci z całą łatwością dostaniemy także w przystępnej cenie całe worki słonecznika czy nawet specjalnych mieszanek. Wystarczy napełnić karmnik, powiesić go w pobliżu szyby, ale jednocześnie w bezpiecznej od niej odległości, tak by odchody ptaków nie stwarzały kłopotu i już możemy co ranek cieszyć się pięknym spektaklem natury. W zależności od miejsca zamieszkania będziemy mogli rozpoznawać przy karmniku różne gatunki sikorek i nie tylko sikorek. Powodzenia! A na dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć!